Pure love. Chciałabym się z wami podzielić taką myślą. To, co się, to, co się dzieje w nas, to jakie zmiany następują w nas w ostatnim czasie. Mogę mówić to oczywiście na swoim przykładzie, ale też obserwacji innych, rozmów z innymi, doświadczania ich obecności. Z nas wszystkich coś wychodzi i często są to rzeczy, których nie chcemy widzieć. Lęki, frustracje, złość, emocje, których nie chcemy dostrzegać, a jeżeli nie, nie chcemy ich też dostrzegać, czasami nasze ciało po prostu przeżywa jakieś bóle, to może być choroba, to, mo- to mogą być różnego rodzaju objawy psychosomatyczne. I można do tego podejść na dwa sposoby. Można postrzegać to na dwa sposoby. Pierwszy to taki, że z tym trzeba walczyć i to jest coś złego. A drugi, który, który wybieram, to taki, że w ten sposób nasze ciało się oczyszcza i wychodzi z nas coś, co było tam zawsze, ale nie mogliśmy z jakiegoś powodu tego dostrzec. I dobrze, bo byli, nie byliśmy na to gotowi. I, i można to postrzegać w taki sposób, że jeżeli z nas coś wychodzi takiego pod różną postacią, to możemy jechać starym sposobem zagłuszania tego. I dużo ludzi tak robi. Nawet branie leków, czy zażywanie różnych substancji po to, by uśmierzyć ten ból, bądź też to może być obsesyjne też robienie czegoś, uciekanie w coś, szukanie sobie różnych atrakcji. To może pomóc jak plaster, ale to nie wyleczy tej rany, bo ona jest głęboka. To tak samo jakby naklejać plaster na przykład na... Na co? Nie wiem. Dajmy na to, ktoś ma guza i nakleja na to plaster. To jest dosłownie takie coś. I yy, nie mówię tutaj o takim przecięciu się, noży, no, noży, na przykład nożykiem małym. I to będzie wypieprzało tak czy siak. Yy, to będzie wywalało. I można na to spojrzeć właśnie w taki sposób, że to się próbuje wydostać z nas, ta toksyczność, coś, co, co było bólem, coś, co było jakąś naszą traumą, nieuświadomionymi rzeczami, e, jakimiś schematami myślowymi, jakimiś przekonaniami, e, doświadczeniami, które spowodowały te przekonania. Nasze ciało to pamięta i nasze ciało teraz to wywala. I, i można przed tym uciekać, tylko że to do niczego nie prowadzi, bo prędzej czy później i tak będzie trzeba się zatrzymać.
I jeżeli jesteś w takim momencie, że nie wiesz, co się z tobą dzieje, że masz trudny czas, że twoje ciało w dziwny sposób odreagowuje to, czy na sobie, czy na innych ludziach, można uciec, ale i tak dojdzie do takiego momentu, że życie postawi cię przed ścianą, że i tak zawrócisz do tego, i tak popcha cię do tego, aby wrócić. Bo to, co się dzieje, nie jest złe. I do czego dzisiaj dochodzę, że nasze ciało kocha prawdę. Nasze ciało kocha prawdę, szczerość, uczciwość z samym sobą. Jeżeli doświadczyliśmy jakichś rzeczy, które sprawiły, że zaczęliśmy źle o sobie myśleć i że do, do, doznaliśmy jakiejś krzywdy, czyli miejsca w naszym życiu, gdzie musieliśmy sprzeciwić się sobie, swoim wartościom, swoim potrzebom, nie uznaliśmy w sobie czegoś, tego, co mówiło nam ciało, bo wydawało nam się, właściwie wtedy tak było, że tylko wtedy będziemy mogli przetrwać, jeżeli wyrzeczemy, wyrzekniemy się siebie. A, i cała ta historia, nawet biblijna, o szatanie jako symbolu ojcu kłamstwa, ma głęboki sens dla mnie. To jest rodzaj zaprzeczenia. I ciało to odbija nam. Ciało to odbija na, na wiele różnych sposobów. I dotarcie do tego może nie jest łatwe, ale jeżeli spojrzysz na to w taki sposób, jeżeli ja na to tak spojrzę, że ten ból, który wyłazi, jest błogos- to jest błogosławieństwo, że on wychodzi, bo oczyszczam się w ten sposób. Mm, bo to nie jest taki, tak, że ja zostaję wtedy w tyle, a inni idą do szczęścia. Bo mogę być wdzięczna za to, że opuszcza mnie coś, co było, co było jak toksyna. Czyli to zaprzeczenie, czyli to kłamstwo, czyli ta niezgoda ze sobą w imię czegoś, w imię kogoś, w imię jakiejś idei, w imię niestracenia czegoś, w imię utrzymania iluzji. I dzisiaj czuję coś takiego i, i przychodzą mi takie myśli, że wszystko dąży do tego, aby żyć w zgodzie ze sobą, jakkolwiek banalnie to brzmi, ale nasze ciało jest w stanie i będzie w stanie coraz mniej tolerować kłamstwo. Czyli na przykład, jeżeli czujesz, że jesteś przy kimś i, tw- i wykręca ci ciało i czujesz niechęć i czujesz mm, jakąś niezgodę, że to nie rezonuje z tobą. Czy to jest osoba, czy to jest miejsce, czy to jest jakaś czynność, którą wykonujesz, bo wydaje ci się, że musisz. Nasze ciało będzie w stanie coraz mniej to tolerować, bo już dłużej nie możemy żyć w tym, w tym kłamstwie.
Jesteśmy tutaj po to, aby, aby robić to, co jest tak jakby dane nam odgórnie, aby być tam, gdzie mamy być. Nie jesteśmy tutaj przypadkowo, nie jesteśmy tutaj za karę, tylko jesteśmy tutaj z wyższych, jakby dla wyższych celów, żeby nasze życie mogło przez nas się przejawiać w taki sposób, jak ono wybrało, w taki sposób, jak my wybraliśmy się dla niego jak gdyby poświęcić, ale to nie jest poświęcenie oparte na cierpieniu, tylko w, w służbie, w służbie świata, w służbie życia, w służbie miłości. I odczuwam coś takiego, że, że moje ciało już coraz mniej jest w stanie tolerować e, na przykład powiedzmy rozmowy z kimś, z kim kompletnie nie rezonuję. E, moje ciało lgnie do tego, aby, aby w końcu ro- robić to, co zawsze kochało robić. Um, I jeżeli nie wybierzesz tego świadomie, to życie i tak cię do tego popycha. Czasami może popchnąć cię tak, że stracisz to, co, na czym budowałeś swoją wartość, swój sens, ale stracisz to nie dlatego, że życie cię ukarze, tylko dlatego, um, że cię ochroni, bo to nie było twoje, bo nie po to tutaj jesteś. Bo na przykład mogło ci się wydawać, że mm, praca w, jako prawnik to jest to, co cię trzyma, co daje ci w ogóle jakąś stabilność, co cię kreuje, co cię stwarza, w czym jesteś dobry, ale może się wszystko rozsypać tylko dlatego, bo życie chce cię popchać do prawdy. E, bo masz jakiś dar nieodkryty, bo masz coś w swoim sercu, co jest jak ogień, który cię niesie, który, który sprawia, że czujesz, że żyjesz, a nie tylko um, to, co sprawia, że czujesz, że możesz przetrwać. Mm. I tak, i, i to chciałam powiedzieć, um, że nasze ciała są jak taka antena. E, nasze ciała mm, potrzebują karmić się tą prawdą, potrzebują czuć prawdę, potrzebują swoją prawdę, potrzebują ją wyrażać. Ta prawda jest w radości, ta prawda jest w ekscytacji, ta prawda jest w spokoju. Bo nie mówię tutaj o takiej radości, wiecie, naelektryzowanej taką ekscytacją opartą na adrenalinie, tylko taką naprawdę płynącą ze spokoju, z osadzenia, z głębi. I żeby do niej dotrzeć, to też trzeba nauczyć mówić się nie. Żeby do niej dotrzeć, to potrzebujemy um, nauczyć się tracić. Um, żeby do niej dotrzeć, potrzebujemy um, puścić to, co wydawało się nam, że nas trzyma, a tak naprawdę nas wiązało.
I jak idziemy w tym kierunku, jak idę myślami w tym kierunku, to czuję, że wtedy życie jest proste, że wtedy um, przypomina mi się też, na przykład przypominają mi się takie historie z Biblii, kiedy e, dajmy na to, nie wiem, czy to był Mojżesz, <laughs> wiecie, teraz kurczę się pogubiłam, ale mm, chodzi o to na przykład dojście do ziemi obiecanej. Kiedy e, ta osoba, która prowadziła lud, odbierała od Boga jakby znaki, gdzie ma iść, gdzie ma rozłożyć, gdzie ma stworzyć obóz, jak tam dojść. I te, ja wierzę głęboko, że te znaki są w nas, że my jak mamy kontakt ze sobą, to wiemy. I to jest właśnie prowadzenie ciała, wewnętrzna intuicja, coś, jakiś wewnętrzny głos, który ci mówi, to jest głos Boga, który przez nas płynie. I w tym jest prostota, bo nie potrzebujesz przewidywać tego, co się ma wydarzyć za tydzień. Widzisz pierwszy krok pod stopami i coś ci w środku mówi w prawo, w lewo, tutaj tak, tutaj nie. Zaufaj temu jednemu krokowi, a następny się pokaże. I, i to jest prostota życia, to jest prawda życia, to jest prawda bycia w zgodzie ze sobą i z Bogiem, bo On nas w ten sposób prowadzi. A my mamy nałożonych tyle masek, tyle obciążeń, tyle przekonań, które sprawiają, że planujemy na cały tydzień, na całe życie i to potem legnie w gruzach tylko dlatego, że nie jest oparte na prawdzie Boga, czyli, czyli tej naszej wewnę- temu nasze, tego naszego wewnętrznego przewodnika. I, i nie jest oparte na zaufaniu. Czuję, że to do tego dąży w moim świecie, aby odklejać to wszystko od siebie i, i żyć w coraz większej prostocie. I przestać się bać, bo życie i tak prowadzi nas i do ludzi, i do zdarzeń, które z nami rezonują, które są zgodne z nami, które, które nas budują um, i które sprawiają, że czujemy sens.